Wytyczne, o których mowa w tytule mojego wystąpienia, powstawały w roku 2019 i adresujemy je do dwóch grup odbiorców. Do lekarzy, zarówno lekarzy lipidologów, czyli państwa uczestniczących w tym spotkaniu i innych lekarzy zajmujących się zaburzeniami lipidowymi, jak również lekarzy POZ-u i lekarzy generalnie. Drugim środowiskiem są diagności laboratoryjni, ponieważ, jak nam się wydaje, w diagnostyce zaburzeń lipidowych współpraca pomiędzy laboratorium diagnostycznym a klinicystami jest bardzo ważna. Przygotowując te wytyczne, często odnosimy się w nich do wytycznych Europejskiego Towarzystwa Miażdżycowego i Kardiologicznego z 2019 roku, o których wspominała pani profesor Cybulska. Proszę Państwa, to jest profil lipidowy, jaki znamy od zawsze, można by powiedzieć. Składają się na niego cztery badania, trzy dotyczą cholesterolu i te badania były przez lata wykonywane w poszukiwaniu pewnej równowagi pomiędzy mitycznym dobrym i złym cholesterolem. Czwarte badanie, stężenie triglicerydów, przez wiele lat niespecjalnie kojarzyło nam się z ryzykiem sercowo-naczyniowym. W ciągu ostatnich lat znaczenie połowy tego profilu, czyli dwóch badań, znaczenie kliniczne dwóch badań istotnie się zmniejszyło. W przypadku cholesterolu całkowitego jego stężenie ma obecnie zastosowanie jedynie w skali ryzyka sercowo-naczyniowego SCORE, wszystkim bardzo dobrze znanej. Czasami również to badanie służy jako, powiedziałbym, zawodnik rezerwowy do oceny ciężkości hipercholesterolemii wtedy, kiedy niemożliwe jest uzyskanie wyniku oznaczenia cholesterolu frakcji LDL. Od lat rekomendowane, pożądane stężenie cholesterolu całkowitego wynosi poniżej 190 mg na decylitr i ono jest ciągle w użyciu, między innymi dla potrzeb badań epidemiologicznych. Drugim elementem profilu lipidowego, którego znaczenie istotnie spadło, jest cholesterol HDL. Długo by o tym mówić dlaczego, ale ja ograniczę się jedynie do konkluzji, że obecnie stężenie cholesterolu HDL nie ma ani znaczenia predykcyjnego w ocenie ryzyka sercowo-naczyniowego, nie ma wartości docelowych tego badania, wyników tego badania w leczeniu zaburzeń lipidowych, nie służy też do monitorowania leczenia dyslipidemii. I podobnie jak stężenie cholesterolu całkowitego, jest ono wykorzystywane w pewnych modyfikacjach skali SCORE.
Pożądane stężenia cholesterolu frakcji HDL, jakie tu Państwo widzicie, znane są od lat i też wykorzystywane w podobny sposób, jak już wspomniałem. Obecnie, proszę Państwa, można by powiedzieć, że w badaniach lipidowych czy w profilu lipidowym doszło do pewnego przesunięcia akcentów i w tej chwili raczej koncentrujemy się na najdokładniejszej jak możliwe ilościowej ocenie zawartości we krwi, czy bardziej ogólnie mówiąc w organizmie, lipoprotein aterogennych. I może w tej chwili warto by też się zastanowić, to poboczna sprawa, ale wydaje mi się, że ważna, zastanowić, proszę Państwa, czy nazywanie ryzyka sercowo-naczyniowego przypisywanego lipoproteinom innym niż lipoproteiny o małej gęstości ryzykiem rezydualnym, czyli ryzykiem resztkowym, jest naprawdę adekwatne i poprawne. To jest taki mój temat do dyskusji. Proszę Państwa, mamy trzy, powiedziałbym, populacje czy grupy lipoprotein aterogennych. Oczywiście lipoproteiny o małej gęstości, o których już było bardzo dużo i jeszcze bardzo dużo będzie. Lipoproteina A małe oraz bardzo heterogenna grupa lipoprotein bogatych w triglicerydy, które w praktyce we krwi występują w postaci remnantów VLDL i remnantów chylomikronów. Proszę Państwa, na temat roli lipoprotein o małej gęstości w aterogenezie powiedziano tak wiele, że mówienie o tym w tym towarzystwie byłoby truizmem. Dość powiedzieć, że to też jest oczywiste, stężenie cholesterolu LDL jest podstawowym, lipidowym w cudzysłowie, czynnikiem ryzyka sercowo-naczyniowego, służy do rozpoznawania tych stanów, służy do badań przesiewowych i wreszcie określone wartości stężenia cholesterolu LDL są celami leczenia hipolipemizującego. Od ładnych już paru lat istnieje tendencja do określania docelowych, pożądanych wartości stężenia, w tym przypadku cholesterolu LDL, do poszczególnych kategorii ryzyka sercowo-naczyniowego. Proszę Państwa, proszę zauważyć, że patrząc trochę historycznie, na przestrzeni ostatnich lat w kolejnych zaleceniach praktyki klinicznej te rekomendowane, pożądane stężenia są coraz mniejsze. Warto też zwrócić uwagę, o czym też wspominała pani profesor, na ekstremalne ryzyko sercowo-naczyniowe. To jest dosyć nowa kategoria ryzyka w kontekście zaburzeń lipidowych. Ona jest w naszych zaleceniach opisana, a jeszcze dokładnie będzie opisana w nowych, innych zaleceniach, nad którymi, jak już była o tym mowa, pracujemy pod dowództwem pana profesora Banacha. Proszę Państwa, O ile poza wszelką dyskusją jest, czy i kiedy oznaczać stężenie cholesterolu HDL, przepraszam, <laughs> LDL oczywiście, to przedmiotem pewnej dyskusji jest to, jak je określać. Jak Państwo wiecie z praktyki, w zdecydowanej większości, jeśli nie we wszystkich laboratoriach, wykorzystuje się do tego celu wzór Friedewalda, któremu niedługo stuknie 50. Wzór się bardzo dobrze <clears throat> sprawdzał i ciągle sprawdza w praktyce. Ma on jednak swój jeden słaby moment, mianowicie tą część. Stężenie triglicerydów podzielone przez 5 lub przez 2,2, w zależności od używanych jednostek, które to stężenia mają odzwierciedlać stężenie cholesterolu lipoprotein o bardzo małej gęstości, a w praktyce to stężenie cholesterolu remnantów tych lipoprotein. O ograniczeniach wzoru Friedewalda wiemy od bardzo dawna i niejako automatycznie pamiętamy, że przy hipertriglicerydemii powyżej 400 mg na decylitr tego wzoru używać się nie powinno. Niemniej jednak przybywa danych wskazujących na to, że hipertriglicerydemia już powyżej 200 mg na decylitr również ogranicza dokładność tego wyliczenia, a także stwierdzono takie problemy u pacjentów z otyłością, głównie trzewną, zespołem metabolicznym i cukrzycą typu drugiego. W tych wszystkich przypadkach dochodzi do zmian w dystrybucji lipoprotein w klasach ich gęstości, jak również zmian w dystrybucji triglicerydów pomiędzy lipoproteinami, tak bym to określił, co ogranicza dokładność szacowania cholesterolu VLDL, a przez to również cholesterolu LDL. Podobnie, znaczy nie podobnie, dodatkowo okazało się, że dokładność wyliczania stężenia LDL cholesterolu przy pomocy wzoru Friedewalda jest ograniczona przy małych stężeniach cholesterolu LDL poniżej 70 lub jak inni wolą poniżej 80 mg na decylitr. W związku z tym, bo musicie Państwo przyznać, że tego rodzaju problem w praktyce klinicznej występuje bardzo często, to zarówno w naszych zaleceniach, co było powtórzeniem zaleceń europejskich, rekomenduje się zastępowanie w takich sytuacjach cholesterolu LDL cholesterolem nie HDL bądź stężeniem apolipoproteiny B.
Przenosząc to na język codziennej praktyki i może troszeczkę wychodząc poza nasze opublikowane zalecenia, możemy sobie wyobrazić dwie sytuacje. Jeżeli mamy pacjenta, u którego nie występuje otyłość, zespół metaboliczny, nie ma cukrzycy typu drugiego, stężenie triglicerydów jest poniżej 200 mg na decylitr, a stężenie cholesterolu LDL powyżej 70 mg na decylitr, to u takiego pacjenta możemy korzystać z wzoru Friedewalda i mieć, powiedziałbym, zaufanie do uzyskanego wyniku. Jeżeli jednak mamy sytuację odwrotną, mamy pacjenta, u którego występują te schorzenia, powiem ogólnie, u którego stężenie cholesterolu LDL jest powyżej 200 mg na decylitr, a stężenie cholesterolu LDL poniżej 70 mg na decylitr, wtedy powinniśmy o wzorze Friedewalda zapomnieć i posługiwać się stężeniem cholesterolu nie HDL. I to całe postępowanie, proszę Państwa, musicie Państwo wykonać, interpretując wynik badania. Laboratorium Państwu tego nie załatwi, nawet jeżeli, co też bardzo gorąco rekomendujemy, oprócz cholesterolu LDL i cholesterolu HDL otrzymacie Państwo w raporcie także cholesterol nie HDL. Proszę Państwa, cholesterol nie HDL liczy się bardzo prosto, więc jeżeli z laboratorium Państwo tego nie dostacie, to policzycie sobie to Państwo sami. Ja pokazuję tą znaną już szeroko ilustrację, żeby zaznaczyć, że stężenie cholesterolu nie HDL jest jakby zintegrowanym wskaźnikiem zawartości we krwi wszystkich lipoprotein o działaniu aterogennym, które wcześniej wymieniłem. I w związku z tym nie jest specjalnie dziwnym, że w bardzo wielu badaniach wykazano, że charakterystyka diagnostyczna cholesterolu nie HDL w predykcji ryzyka sercowo-naczyniowego jest porównywalna, a w wielu opracowaniach lepsza niż stężenie cholesterolu frakcji LDL. W związku z tym są wszystkie warunki do zastępowania cholesterolu LDL cholesterolem nie HDL, włącznie z docelowymi pożądanymi stężeniami cholesterolu nie HDL dla poszczególnych kategorii ryzyka sercowo-naczyniowego. Mnemotechnicznie bardzo łatwo je zapamiętać, ponieważ są one o 30 mg na decylitr większe niż korespondujące z nimi wartości docelowe stężenia cholesterolu LDL. <clears throat> Przepraszam.
Proszę Państwa, apolipoproteina B, podobnie jak cholesterol LDL, jest pośrednim wskaźnikiem zawartości lipoprotein, cząstek lipoprotein o małej gęstości we krwi. Apolipoproteina B występuje, znaczy jedna cząsteczka, przepraszam, apolipoproteiny B występuje w jednej cząstce lipoproteiny o małej gęstości. W praktyce laboratoryjnej stężenie apolipoproteiny B oznaczone we krwi w ponad 90% odpowiada stężeniu apolipoproteiny B100 związanej z lipoproteinami, z cząstkami lipoprotein o małej gęstości. Apolipoproteina B jest dokładniejszym wskaźnikiem zawartości lipoprotein o małej gęstości, ponieważ zawartość w nich cholesterolu cechuje się niewielką, ale jednak pewną zmiennością. I możemy sobie łatwo wyobrazić taką sytuację, i takie sytuacje się zdarzają, że u dwóch badanych osób, u których stwierdzono takie samo stężenie cholesterolu LDL, liczba cząstek lipoprotein o małej gęstości będzie różna. Dlatego też ApoB jest jakby drugą alternatywą dla cholesterolu LDL wtedy, kiedy występują warunki ograniczające dokładność wyliczania cholesterolu LDL, ale tutaj przytomnie zauważyliśmy, że tylko wtedy, kiedy badanie jest dostępne. Pan profesor Jóźwiak mówił o kosztach profilu lipidowego. Niewątpliwie wyliczenie cholesterolu nie HDL będzie zawsze tańsze niż oznaczenie apolipoproteiny B. Zatem na pewno jest bardzo niewiele laboratoriów, w których stężenie apolipoproteiny B się oznacza. Ponadto może temu sprzyjać fakt, co zamieściliśmy tutaj w tym samym miejscu, że bardzo obficie, powiedziałbym, opisywane wskaźniki ilorazy apolipoproteiny B do apolipoproteiny A1, czy też cholesterolu całkowitego do HDL, czy cholesterolu LDL do cholesterolu HDL, nie mają żadnego znaczenia klinicznego w ocenie ryzyka sercowo-naczyniowego, co też chciałbym tutaj podkreślić. Proszę Państwa, niemniej jednak też mamy pewien potencjał, powiedziałbym pełną infrastrukturę dla wykorzystywania apolipoproteiny B w diagnostyce i monitorowaniu leczenia hipolipemizującego, włącznie z ustalonymi dla poszczególnych kategorii ryzyka sercowo-naczyniowego pożądanymi, docelowymi wartościami stężeń tego białka, tejże substancji.
I proszę Państwa, lipoproteina A małe. Ja zaryzykowałbym twierdzenie, że jest to jedno z najbardziej zaniedbanych badań lipidowych, zaniedbanych w tym sensie, że praktycznie niewykonywanych. A jest to bardzo ważna lipoproteina aterogenna. Jest to lipoproteina o strukturze bardzo podobnej do LDL, częstokroć uważana wręcz za frakcję lipoproteiny małej gęstości. Jest glikoproteiną o dużej homologii z plazminogenem i cechującą się dużą heterogennością cząsteczek w sensie ich wielkości i masy cząsteczkowej. Klinicznie na sprawę patrząc, lipoproteina mała jest uznanym niezależnym czynnikiem ryzyka choroby sercowo-naczyniowej o podłożu miażdżycowym, pozwoliłem sobie tutaj użyć tego skrótu, a także zwężenia zastawki aortalnej z wapnieniem. Proszę Państwa, są opracowane i my przytoczyliśmy w naszych zaleceniach pożądane oraz tak zwane alarmowe stężenia lipoproteiny A małe. Uważa się za pożądane stężenie poniżej 30 mg na decylitr. Natomiast stężenia pomiędzy 30 a 50 wiążą się już, są czynnikiem ryzyka umiarkowanego sercowo-naczyniowego. Przy stężeniach powyżej 50 mg na decylitr możemy myśleć o dużym ryzyku sercowo-naczyniowym, a odrębnie jakby zakwalifikowane stężenia powyżej 180 mg na decylitr wiążą się z bardzo dużym ryzykiem sercowo-naczyniowym, porównywalnym z tymże ryzykiem w heterozygotycznej postaci hipercholesterolemii rodzinnej. Proszę Państwa, wspomniana już heterogenność cząsteczek lipoproteiny A, bezpośrednio przekładająca się na ich stężenie, jest w decydującej mierze uwarunkowana genetycznie. Dlatego też badania częstości, czy też dystrybucji poszczególnych stężeń, lipoproteiny A małe u mężczyzn i u kobiet wskazują prawoskośny rozkład, z którego wynika, że około 20% wyników to wyniki powyżej 50 mg na decylitr, a około 30% wyników to wyniki powyżej 30 mg na decylitr. Tak najogólniej można przełożyć dane analizy percentylowe. I są one takie same u kobiet jak u mężczyzn. Jeżeli przyjmiemy, że stężenia lipoproteiny A małe powyżej 30 mg na decylitr są nieprawidłowe, to nieprawidłowość występująca z populacyjną częstością powyżej 30% jest wystarczającym uzasadnieniem do badań przesiewowych w tym kierunku. I dlatego też pozwoliliśmy sobie w naszych W naszych zaleceniach, naszych wytycznych zarekomendować dążenie. Dążenie, aby oznaczenie stężenia lipoproteiny A małe było wykonywane u każdej dorosłej osoby, u każdej osoby, u której wykonuje się profil lipidowy, przynajmniej raz w życiu. Ponadto znane są od dawna już bardziej szczegółowe wskazania do oznaczenia lipoproteiny A małe. Mianowicie przedwczesne wystąpienie choroby sercowo-naczyniowej o podłożu miażdżycowym, incydentów sercowo-naczyniowych zarówno u samego pacjenta, jak i w wywiadzie rodzinnym. Brak oczekiwanego efektu leczenia statyną. To badanie, tutaj problem jest dosyć skomplikowany i kliniczny i analityczny, bowiem stężenie cholesterolu LDL jest, o czym nie zawsze pamiętamy, oznaczane w sumie, łącznie ze stężeniem cholesterolu lipoproteiny A małe. I wreszcie w celu jakby doprecyzowania stratyfikacji ryzyka, kiedy mamy do czynienia, bazując na wszystkich możliwych kryteriach ryzyka, mamy do czynienia z ryzykiem granicznym pomiędzy umiarkowanym a dużym. Tak więc, proszę Państwa, kończąc już z lipoproteiną A małe, parę słów na temat triglicerydów, które bynajmniej nie zaginęły, jeżeli byśmy abstrahowali od ich udziału w ryzyku zapaleń trzustki, to wiadomo w tej chwili, że zwiększone stężenie triglicerydów zwiększa ryzyko sercowo-naczyniowe, nazywane tutaj ciągle ryzykiem rezydualnym lub resztkowym, podtrzymując cały czas moją wcześniejszą uwagę. I docelowe stężenia, pożądane stężenia triglicerydów dotyczą ryzyka sercowo-naczyniowego, są one nieco inne, minimalnie się różnią pomiędzy próbkami pobranymi na czczo i niepobranymi na czczo. Proszę Państwa, trzecia grupa lipoprotein aterogennych to lipoproteiny bogate w triglicerydy. One tak naprawdę występują we krwi w postaci heterogennej grupy remnantów VLDL i remnantów chylomikronów, które w najróżniejszych mechanizmach mają działanie proaterogenne. W warunkach triglicerydemii na skutek transferu składników lipoprotein przy udziale CETP powstają wzbogacone w triglicerydy cząstki lipoprotein o bardzo małej, małej, pośredniej, małej gęstości, w tym również małych gęstych lipoprotein o małej gęstości. Istnieje cała masa podejść metodycznych do oznaczania lipoprotein bogatych w triglicerydy. Najprostsze podejście polega na wyliczeniu stężenia cholesterolu remnantów.
które to stężenie jest pośrednim wskaźnikiem zawartości lipoprotein bogatych w triglicerydy. Stężenie cholesterolu remnantu wylicza się w sposób bardzo prosty, odejmując od całkowitego cholesterolu stężenie cholesterolu HDL i cholesterolu LDL. Jeżeli byśmy zintegrowali to równanie z równaniem Friedewalda, to wyszłoby nam, że stężenie cholesterolu remnantów jest równe triglicerydom podzielonym przez 5. Stąd z czego wynika praktyczny wniosek, że stężenie triglicerydów w sposób pośredni odzwierciedla nam zawartość lipoprotein bogatych w triglicerydy i remnantów tychże lipoprotein. Niemniej jednak na chwilę obecną w zaleceniach praktyki klinicznej nie mamy rekomendacji dotyczących oznaczania cholesterolu remnantów czy jakiejkolwiek innej formie lipoprotein bogatych w triglicerydy, nie mamy określonych wartości docelowych. I kończąc już, proszę Państwa, chciałbym wrócić do profilu lipidowego. Na chwilę obecną możemy zarekomendować poszerzenie tego profilu. Te badania, które straciły na znaczeniu, oczywiście są nadal wykonywane z tego chociażby prostego powodu, że są niezbędne do wyliczenia cholesterolu LDL i cholesterolu nie-HDL. Cholesterol nie-HDL powinien być żelaznym, że tak powiem, składnikiem profilu lipidowego i wyliczone jego stężenie powinno być zamieszczane na formularzach wyników. Apolipoproteina B jest pewną alternatywą dla cholesterolu nie-HDL, o czym już wcześniej mówiłem. Triglicerydy nie wymagają tutaj żadnego dodatkowego komentarza, a lipoproteina A powinna być uznana za element profilu lipidowego i oznaczana zgodnie z przedstawionymi wcześniej zaleceniami.